Nieważne w jakim miejscu, po prostu Andrzej Stękała jest w tak dobrej dyspozycji, że bez względu na to, czy tory naturalne, czy sztuczne, czy skocznia naturalna, czy sztuczna, skacze wszędzie daleko.
No fajnie, fajnie mi się tu skacze, no nic nie kombinuję, tylko skaczę swoje.
No poczekaj, chyba więcej niż fajnie, bo ten skok z pierwszego treningu, no to był taki skok bliski rekordu skoczni.
No ten pierwszy skok był fajny. Chętnie bym go obejrzał, ale chyba nie wiem, gdzie go mogę obejrzeć, ale go raczej nie obejrzę.
Możesz go obejrzeć, w internecie już śmiga.
Jest?
Tak jest.
O, no to sobie obejrzę, bo tam troszkę było takiego zawahania i jest co poprawiać, ale fajnie, fajnie.
No pewnie, że fajnie. Jak się czujesz na tej skoczni, takiej trochę oldschoolowej?
Jest bardzo fajna, jest, no bym powiedział, że jedna z takich fajniejszych, można daleko polatać na niej i w ogóle te tory, no to no tęskni się za takimi torami, nie? To jest jednak, cały tor jest w lodzie, a nie ma tych sztucznych plastikowych, tylko jest cały tor, no to jest takie, można sobie powspominać, jak dawniej się skakało na takich.
No ja myślałem, że właśnie się nie tęskni, że na takich sztucznych torach to jest wygodniej, wsadzasz nartę i jedzie, a tutaj trzeba jednak trochę prowadzić.
No i trochę jest nawet tak jakby krzywo, w sensie nie tak, że jakoś nierówno, tylko delikatnie jest krzywo, ale to jest w ogóle mało znaczące, mało to, ale jednak czuć, ale mało. I to jest takie właśnie fajne, że nie puszczasz się z belki, tylko ustawiasz się, jedziesz, tylko tak troszkę czasami trzeba tam pomyśleć.
Czyli więcej od zawodnika się wymaga na takiej skoczni.
No, można tak powiedzieć.
Czego od siebie sam wymagasz po tym weekendzie?
<laughs> Dobrych z dwóch skoków, czterech w sumie, bo jeszcze są, no nie, sześciu, bo jeszcze te próbne, też by pasowało skoczyć daleko. I no tego wymagam, nie wymagam nic więcej, dobrych miejsc i będzie gitara.
Dobra, ale zastanawiam się, Andrzej, tak na koniec, czy ten twój plan top 20 się troszkę zrewidował po bardzo fajnym, udanym turnieju czterech skoczni, czy nadal top 20 jest wystarczające?
Nie, no mierzę trochę wyżej, ale też to z takim samym nastawieniem jak wcześniej, bo nie ma co się napalać i skakać swoje trzeba i będzie lepiej na pewno.
Będzie lepiej, tego ci życzę. Dziękuję za dzisiaj.
Dzięki.